Wielkie otwarcie Nexterio Outlet w Mielcu. Tanio, na serio, w Nexterio. Już w piątek, 27 czerwca, w parku handlowym przy ulicy Szafera 37 w Mielcu oficjalne otwarcie Nexterio Outlet. Nowego miejsca dla wszystkich, którzy planują remont, wykończenie wnętrza lub szukają okazji w supercenach. Na klientów czekają płytki ceramiczne, panele podłogowe, wyposażenie łazienek, armatura, kabiny, meble oraz chemia budowlana. Wszystko w bardzo atrakcyjnych, często outletowych cenach z rabatami sięgającymi nawet 90%. Nexterio to gwarancja jakości i szerokiego wyboru. Tysiące produktów dostępnych od ręki, profesjonalna obsługa oraz stałe promocje. To pierwsza taka lokalizacja Nexterio w regionie. Warto sprawdzić, jak wygląda remont w niższej cenie, ale bez kompromisów. Nexterio Mielec. Tanio, na serio. Start 27 czerwca, ulica Szafera 37, godzina 9. Zapraszamy.